Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym materiale pogadamy sobie o nieśmiertelnych koloniach mrówek. Takowe istnieją i ja mam parę takich kolonii. I dla osób niezaznajomionych z mrówkami to wygląda tak, że każda kolonia mrówek ma swój czas i w pewnym momencie królowa nam może odejść. U innych mrówek szybciej, u innych mrówek dłużej. Najdłużej żyjącą królową mrówek tak laboratoryjnie, to jeżeli dobrze pamiętam, to jest hurtnica pospolita Lasius niger. No i jak zwykle Polska górą, bo to jest nasz rodzimy gatunek mrówek i normalnie występuje u nas na ogródkach. Ale są też gatunki mrówek, które wycwaniły się i postanowiły złamać taką regułę rozmnażania się mrówek i wymyśleć ją na inny sposób, czyli bardziej przypominający nasz gatunek, czyli rozmnażają się w gnieździe. Inaczej jak my byśmy, wiecie, kopulowali w miejscach publicznych, no to też byśmy byli narażeni na niebezpieczeństwo, dlatego jak się zamkniemy w bezpiecznych pomieszczeniach, domach i gniazdach, to nic się nam nie stanie. I u mrówek właśnie tak to wygląda, że są takie gatunki, które się rozmnażają. U nas w Polsce występuje jeden gatunek, który rozmnaża się w gnieździe, jest to Lasius neglectus. Jest to gatunek inwazyjnych mrówek, który obecnie występuje w dwóch lokalizacjach, w Warszawie i na Śląsku, i z biegiem czasu będą się roznosić dalej. Jego hodowlę wam odradzam, bo jeżeli by wam te mrówki uciekły, możecie zniszczyć polski ekosystem w mniejszym lub większym stopniu, bo nie wiadomo tak za bardzo, ile gatunków w tym momencie przez te mrówki jest zagrożone i ile gatunków mogą one wytępić. Dlatego lepiej tych mrówek nie hodować i z tego co też wiem, coś tam się z nimi teraz dzieje i że coś tam jest z nimi teraz pracowane, ale no nie mogę nic więcej na razie zdradzać, więc tak mówię, że lepiej sobie odpuśćcie ich hodowlę. I istnieją gatunki, które możecie w pełni legalnie hodować i nie zagrażają naszemu polskiemu ekosystemowi. Z prostej przyczyny, bo Lasius neglectus potrafią zimować w naszym klimacie, a te gatunki pozostałe już nie i nie stanowią dla nas większego problemu, bo jedna zima, no i będzie po nich. Zazwyczaj. Oczywiście istnieją jakieś szanse, że mogą na przykład wejść pod fundamenty waszego domu i tam się, wiecie, ogrzewać przez zimę, ale na ten moment to byłaby jakaś lokalna inwazja, która nie mogłaby, wiecie, dalej się rozejść, ewentualnie utknęłaby co najwyżej w mieście. I to jest maks, jaki mogłyby pewnie wyciągnąć. Ale jeżeli przechodzimy już do takich mrówek, które możecie w pełni legalnie hodować bez jakichś większych konsekwencji, to z takich mrówek, które ja wam mogę na przykład polecić, to jest tetramorium bicarinatum. To są niesamowite mrówki i sam mam swoją kolonię kupę czasu. Są to mrówki, które można też trochę nazwać błędoodpornymi, o ile macie je oczywiście z dobrego źródła, bo źródło zawsze ma znaczenie. To są też mrówki, które są największym red flagiem dla sprzedawców, bo możecie łatwo sprzedać komuś niezaplemnione królowe mrówek.
I sam miałem takie przygody, tutaj też od razu mówię, że królowe zdarzyło mi się wysłać niezaplemnione, a mimo to, że wiecie, ja testowałem to, to okazywało się, że one składały na przykład samców jajka. No i to są takie mrówki, które wiecie, jak wam królowa zaczyna składać samce, to też nie musicie od razu, wiecie, panikować, no bo one mogą się zroić wam. I to jest taka ciekawostka, śmiechostka. Kiedyś w przeszłości właśnie takie przygody miałem, ale ogólnie Tetramorium bicarinatum to jest taki gatunek, który roi się praktycznie cały czas. I te mrówki są o tyle też fajne, bo są mega żarłoczne. I kolonie Tetramorium bicarinatum też potrafią być gigantyczne. Pamiętam, że koleś, który miał już taką, wiecie, wyrośniętą kolonię tetramorium bicarinatum, to jak zrobił zdjęcie swojej areny, to się śmiał, że ma więcej królowych niż <laughs> robotnic. To muszę jeszcze nadmienić, bo chyba tego nie mówiłem, że królowe tego typu koloniach najczęściej parzą się ze swoim rodzeństwem, czyli one dosłownie jadą do Alabamy i się tam wiążą. Więc te mrówki ogólnie są też takim red flagiem YouTube'owym, bym tak powiedział, jeżeli określamy, co one robią ze sobą, ale brat z siostrą normalnie ze sobą spędzają czas. No i taki właśnie hodowca miał gigantyczną kolonię mrówek tego typu. No i ja mam swoją kolonię, która już jest mniejsza. Z prostej przyczyny, no dość często sprzedawałem te mrówki, bardzo często wyławiałem je praktycznie do cna, zostawiałem sobie jedną, dwie królową, no i wiecie, dawałem im taki cykl, żeby się odbudowały, no i potem sprzedawałem i taki, wiecie, koło Macieja się u mnie kręciło. Na ten moment kolonię postanowiłem odbudować i jak możecie zobaczyć na dzień dobry, co mam? Oczywiście rójkę. I moja kolonia właśnie jest o tyle fajna, że ona praktycznie cały czas mi roi, nawet jak jest mała, i praktycznie cały czas przybywa też robotnic, co też jest fajne, bo macie taką, wiecie, gigantyczną armię, co wam coraz mocniej furażeruje. I by było ciekawiej, jesteście w stanie karmieniem dostosować sobie wielkość kolonii, albo też odławianiem. Więc jeżeli będziecie dostosować odpowiednio karmienie i odpowiednio odławianie, no to możecie mieć tak naprawdę małą kolonię mrówek, nie robiąc jakichś, wiecie, hardkorowych rzeczy, że musicie ileś ich tam mrozić lub też nie wiadomo jakie okropieństwa im robić, bo tetramorium bicarinatum są dość plastyczne. Innymi mrówkami, które roją się w gnieździe i są też bardzo popularnymi, to jest monomorium pharaonis. Też to jest w sumie inwazyjny gatunek mrówek, który też u nas występuje, więc trochę powiedziałem wam głupotkę, ale to jest tak, że ten gatunek nie występuje w przyrodzie, on występuje tylko w naszych domach, więc zasadniczo poza siedliskami ludzi go nie znajdziecie, więc nawet trochę mówienie, że on, wiecie, jest inwazyjnym gatunkiem w Polsce, jest mówienie trochę nad wyrost, ale mimo wszystko może wam się zawsze trafić. I jak taka kolonia porządna wam ucieknie, nie mówię taka, że wiecie, ucieknie parę królowych z paroma robotnicami, tylko naprawdę taka porządna kolonia, która ma z 200 królowych i z parę tysięcy robotnic, no to macie problem i musicie szybko reagować i szybko zamawiać trutki I wytruwać te kolonie, póki one się nie rozniosą dalej, bo mogą opanować wszystkie mieszkania w waszym bloku, no i będziecie mieli nieprzyjemności, tym bardziej, że najczęściej hodowcy nie hodują tylko jednej kolonii mrówek, tylko mają ich tonę i od razu będzie też na was. Dlatego monomorium pharaonis jest tylko dla ludzi o mocnych nerwach albo dla ludzi, którzy mają własne chałupy, które nie będą, wiecie, te kolonie przeszkadzać sąsiadom, bo musiałby pokonać trawnik czy coś tego typu. I warto też nadmienić, że nie musicie się też decydować typowo na jedno monomorium, bo mamy wiele gatunków dostępnych w Polsce, które się roją. Na przykład monomorium frolicola, albo też jak ja to nazywam fricolola. I macie też na przykład monomorium subopacum, macie monomorium chinense. Naprawdę do wyboru, do koloru. Ja sam na przykład hoduję w tym momencie monomorium chinense i monomorium subopacum, a nie mam na przykład monomorium pharaonis. No i tak sobie po prostu wybrałem. Z innych mrówek, które też fajnie roją się w gnieździe i tworzą trochę fajniejsze kolonie moim zdaniem niżeli te kolonie monomorium, to jest pheidole. Cała ta rodzina właśnie pheidole jest fajna. Na przykład kiedyś miałem pheidole pallidula, obecnie na przykład mam takich mrówek, które z rodziny pheidole są fajne, to pheidole sinica. Oczywiście one się nie rozmnażają w gnieździe, tamte pheidole pallidula i pheidole sinica się nie rozmnażają, ale mogę wam spokojnie te kolonie mrówek polecić do hodowli. A z mrówek, które się rozmnażają, ale dużo osób ma z nimi problem, to jest pheidole megacephala. No i trochę mniejszym problemem ludzie sobie radzą z pheidole indica. Nie wiem, czemu megacephala tak bardzo jest problematyczne dla ludzi, no ale sam miałem też takich dziwnych klientów, którzy dawali je do dziwnych formikariów i potem im nie wodziło. Zamiast dać je do zwykłego praplasta z drukiem 3D, co naprawdę wszystkim wam polecam, bo one się dość dobrze rozmnażają. Przykładowo Danielowi z Ant Nation udało się stworzyć bardzo fajną, potężną kolonię mrówek z mojej właśnie kolonii i zasadniczo on właśnie nie robił jakichś dziwactw, więc polecam tego typu rzeczy robić i nie robić jakichś głupotek, ale tak poza tym to pheidole megacephala to są jedne właśnie z fajniejszych mrówek i zaletą pheidole megacephala jest to, że poza tym, że będziecie mieli rójki w gnieździe, to one nie będą się wybijać, bo niestety u pheidole na przykład indica występuje coś tego typu, że one redukują się z czasem i robią sobie wojny domowe i wielu hodowców miało z tym ogólnie problemy. Pheidole megacephala ich nie mają, no i też tworzą fajne, ogromne kolonie i tak samo jak tetramorium bicarinatum możecie fajnie manipulować wielkością kolonii. To jest na tyle o mrówkach rozmnażających się w gnieździe. Jest to taki materiał bardziej dla osób mniej zaznajomionych z mrówkami. Jeżeli dotrwałeś do końca, napisz komentarz mrówki, będę wiedzieć, że właśnie dotrwałeś tutaj. Jednocześnie napisz miły komentarz oraz zostaw łapeczkę w górę. Poza tym możesz zobaczyć moich wspierających, bardzo serdecznie ich pozdrawiam i do następnych materiałów, cześć!